No i jesteśmy z powrotem w następnym odcinku Zagrajmy w Overlord. <clears throat> Dobrze, teren obóz jeniecki. Sobie teraz właśnie w mapie przejrzałem i teraz wiem, gdzie to jest. No więc ruszamy. Niziołki, ja widzę.
Mam odciski! Moje piękne dłonie!
A! Mhm. Kolej 137%.
Musimy rąbać.
Dalej, dalej. 133. A, widzę, widzę. Tu kolejny. O! 144%. 150. Mhm.
Hej, pomóż nam!
Uuu.
Tam są kolejni więźniowie, lecz strzeże ich olbrzymi troll!
Ja mam tu inny.
Szybko, uwolnij nas!
Pomożemy ci zabić tego potwora!
O, zaraz zobaczymy, czy pomożecie naprawdę.
Dobrze.
Po co umierać, skoro inni są gotowi zrobić to za ciebie? Strach i podziw to bardzo pożądane cechy, panie mój.
Tam są kolejni więźniowie, lecz strzeże ich olbrzymi troll!
Tak, ja już słyszałem, że tam olbrzymi troll jest. Łoch!
Uwolnij nas!
Grubas! No, i bez manier.
Brać go!
Ten troll pożarł mojego brata!
Uwolnij nas!
Teraz właśnie patrzę, czy nie ma gdzieś tu jeszcze w pobliżu jakichś... Aha. Kasy trochę, ale nic ciekawego tutaj. O. Ale tutaj są jeszcze jakieś przedmioty, ale... Moi sługusy nie chcą iść, nie wiem czemu.
Nasz wyzwoliciel! Hej, ten żuraw nie jest nam już potrzebny, weź go!
Cóż, jest nasz! Żałosne stworzenie. Szybko, panie! Każ swoim sługom zanieść go do bramy teleportacyjnej.
Dokonano autozapisu. Dzięki nowemu żurawiowi rozpoczęto odbudowę.
Hurra!
Jesteśmy wolni!
Tak!
Dziękujmy Bogom! Chodźmy!
Chodźmy do obfitości.
Dobrze, idziemy tędy. Pełno skrzyń.
Już więcej. Już więcej broni oni nie chcą. A ten nie obudził się dopiero co. No cóż, głupota niedziałków nie zna granic. Teraz my mamy się cofnąć. Ten nigdzie już nie idzie. Tam byliśmy już? A nie. No dobrze, dalej, dalej, dalej. Tylko coś zobaczę, tylko czy idzie coś zrobić. A no właśnie, to i tak nic. Bo ja chciałem, bo zauważcie może, że te teraz obecne sługi mają już całe uzbrojenie. Właściwie ja tak myślałem sobie, że może ja wyciągnę te, że uda mi się... Że uda mi się wyciągnąć te nieuzbrojone sługi właśnie. Ale no dobrze. Idziemy dalej, idziemy dalej. Wczytywanie. A ja się w tym czasie napiję tym barka jabłko miętę. No dobrze, dokonano autozapisu.
Słyszę pobekiwania pomniejszych istot, panie.
Za suwerena. Mi się przypomina średniowiecze. Tu nic. Gdzie tutaj wysłać sługusów? Nie.
Tu też nie pójdzie. Tędy nie idzie przejść. Bramy obfitości stoją otworem.
Uratowałeś nas! Nasi chłopcy są już bezpieczni w swych domach. Wspaniała robota, panie!
A, miło jest patrzeć, jak ludzie się dla odmiany z czegoś cieszą. Potrafią zaszaleć, co?
<laughs>
W Rubori nazywają mnie Archibaldamus Matuzalem Trzęsi Klapa Trzeci. Tutaj jestem po prostu Archie. Ostatnio bywało tu ciężko. Niziołki złupiły większość okolicznych gospodarstw. Wszyscy wylądowali w obfitości na progu mojego domu. Co gorsza, wybrali mnie na burmistrza. Było co pić, ale nie miałem ich czym nakarmić. Słuchaj, potrzebujemy dzielnych rycerzy, którzy odzyskają dla nas skradzioną przez niziołki żywność. Ich wioska leży na wschodzie. Na pewno tam trzymają żarcie. Nasze pełne brzuchy to wasze pełne kieszenie. To chyba uczciwy układ.
No dobrze, niech się tylko zastanowię.
Dziękujemy, że nas uwolniłeś. Chcę być taki jak ty.
Chwileczkę, te stwory są na sprzedaż?
Może splądruję najpierw co?
Chwileczkę, te stwory są na sprzedaż?
Chcę być taki jak ty. Nazwę dynię twoim imieniem.
Stawiam beczkę piwa, że nasza żywność leży w wiosce niziołków na wschodzie.
Fajne stwory. Sprzedają je w różowym kolorze?
To moje! To moje!
Idziemy więc.
Nie mogę się pozbyć smrodu niziołków.
No dobrze, idziemy dalej. A, coś ja tam widzę. Dla mnie. No. No cóż, jeden zginął. Nie wiem czemu już, no... Gra jeszcze, mimo że patch numer 1.4, to jeszcze nadal jest trochę zbagowana. Też ciągle wysyła, klikałem lewym przyciskiem myszy, żeby one tam walczyły z tymi, co rzucali Ja coś tam fajnego widzę. Żeby oni walczyli z tymi niziołkami, ale... No dobrze, dalej. Ale ja tu coś fioletowego widziałem. O.
Gratuluję, panie mój. Znalazłeś nowe zaklęcie dominacji.
Ja najlepiej odeskortuję właściwie. Nowe zaklęcie dominacji. W sumie ja chcę zobaczyć, jak
Spowolnienie. To zaklęcie spowalnia wrogów, dzięki czemu masz więcej czasu na ich zabicie.
Ach, póki co nam to nie przydaje się. Poza tym jak ja tu czytam z instrukcji, to są klawisze od F1 do F12. Co mógłbym przez przypadek wyłączyć nagrywanie, więc zaklęcia my raczej nie będziemy robić.
Och.
Mamy już żuraw. Możemy więc rozpocząć odbudowę twojej wieży, panie mój. Ten żuraw doskonale się sprawuje. Twoi słudzy otwierają loch. Zajrzyj tam. To takie błogie miejsce.
Loch?
Możesz tam walczyć ze wszystkim, co wcześniej choć raz pokonałeś.
A.
Ave! Zbawco serca wieży!
O, pozyskaj gospoślę do swej wieży. Odzyskaj żywność skradzioną z... Aha, aha. No dobrze. A, trochę tym barku jeszcze. No dobrze. Sprawność bojowa 177%. <clears throat> Teraz idziemy odzyskać tą żywność.
Dziękujemy, że nas uwolniłeś. Nazwę dynię twoim imieniem. Ktoś musi dać ci nauczkę, synku.
Już mnie nie lubią ci mieszkańcy. Tutaj pójdziemy najpierw. Teraz właśnie patrzyłem, jak ten jeden z nich się fajnie uzbroił. No dobrze.
No, kolejne sługusy uzyskały zbroję i coś tak dalej.
Wygląda na to, że szykuje się tam imprezka. Musimy się pośpieszyć, panie, jeśli nie chcemy, aby nas to ominęło.
Mhm. Co to jest ten za grubas tam w oddali? W sumie nie chcę tego wiedzieć, szczerze mówiąc. Plądrować. Mhm. Przecież tutaj przed chwilą był jakiś tak, taki mały, mała kopalnia, w której mogliśmy przywoływać sługusy. O to mi chodziło. Mamy w rezerwie 55, więc... I to są świeży rekruci, więc teraz uzbrojenie się naprawdę przyda. Tutaj najpierw pójdziemy, chociaż...
Impreza musi chyba poczekać. Dopóki są zajęci, powinniśmy sprawdzić, gdzie ukryli żywność wykradzioną z obfitości.
Obfitości. Naprawdę, kto wymyślił taką nazwę miejscowości?
Wygląda na to, że zmieścisz tu swoją wspaniałą i niesamowitą postać, panie.
Już coraz mniejszy problem z kasą mamy, w sumie muszę przyznać. Bo już prawie mamy 900 monet. Domy niziołków. Kolejny łyk tymbarka. I w sumie powiem wam, że ja tutaj zrobię mały cut, bo zdecydowałem się, żeby robić odcinki według po prostu sekwencji, według misji, po prostu, że tak będzie lepiej po prostu. Więc do następnego odcinka.